Cześć wszystkim, jestem Mateusz, a dzisiaj zapraszam Was na film z moją wishlistą roślin. Co jakiś czas gdzieś tam podczas jakiegoś filmu pewnie mówię Wam, o jakich roślinach się zastanawiam, o jakich roślinach myślę, o czym w ogóle, czy jakimi roślinami chciałbym poszerzyć swoją kolekcję roślin, dlatego że jest naprawdę wiele roślin, które chciałbym mieć w swojej kolekcji. Niektóre, z niektórymi roślinami chciałbym się pożegnać, to jest normalne, a niektóre rośliny chciałbym po prostu dołożyć do mojej kolekcji roślin. Dlatego dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić moimi kilkoma roślinami, które chciałbym właśnie mieć w mojej kolekcji, troszeczkę o nich poopowiadać, jak one wyglądają. Nie o warunkach uprawowych, w jakich trzeba je trzymać, no bo to jest, powiedzmy, że tak w tym momencie ciężko by mi było określić, jakie warunki potrzebowały to, te rośliny, dlatego że czasami czytam o warunkach, jak dana roślina powinna żyć, jakie powinniśmy jej zapewnić warunki, a później u mnie się to kompletnie nie sprawdza. Także ja wolę Wam mówić na przykładzie, jak u mnie rośliny rosną. Wydaje mi się to też troszeczkę bardziej takie no życiowe, żeby Wam powiedzieć, w jakich warunkach u mnie rośliny rosną, niż mówić takie bardzo duże ogólniki. No, choć u mnie te rośliny rosną albo w bardzo dobrych warunkach, czyli do tunelu foliowego je wsadzam, albo rosną po prostu tak, o tak, gdzieś tutaj przy oknie wschodnim czy zachodnim, już dachowym. No, także mam kilka roślin, przygotowałem sobie taką listę. Tutaj wyciągnę sobie telefon, żeby wiedzieć w ogóle, o czym mówić. I zawsze tutaj będzie Wam się wyświetlało zdjęcie tej rośliny, która jest na mojej wishliście, oraz źródło z Instagrama, po prostu, które właśnie to zdjęcie będę komentował. Jeszcze taka mała, drobna uwaga, to, że taką wishlistę sobie właśnie tworzę, rozmyślam nad różnymi roślinami, no to naprawdę to jest fajne, żeby poszerzać swoją kolekcję, poszerzać to, jakie rośliny, swoją wiedzę o jakie rośliny właśnie aktualnie są na rynku. Ale to nie znaczy, że te rośliny za, za chwilę się u mnie pojawią, dlatego że niektóre są albo zbyt drogie, no bo uważam je, że są zbyt drogie, albo no po prostu są tak trudno dostępne, że no do nich raczej takiego prostszego dostępu nie ma. Choć dla mnie, no myślę, że gdzieś bym je znalazł tam. Także to nie jest tak, że za chwilę już te rośliny gdzieś sobie kupię, bo na przykład pierwszą rośliną, o, o której chciałbym porozmawiać, jest Monstera White Lava. Tutaj możecie zobaczyć sobie, jak ona wygląda mniej więcej. I powiedzmy sobie szczerze, jej cena aktualna to jest Dla mnie po prostu poza jakimkolwiek budżetem. Ale gdy tą monsterę zobaczyłem, to miałem takie, nie no, kiedyś ją na pewno muszę mieć. Wiecie, jak to się dzieje z monsterami, że ich ceny też powoli będą spadać. Czy mówimy tutaj o monsterze Burle Marx Flame, czy będziemy tutaj mówić o monsterze Thai Constellation Platinum, tam Thai Constellation Creme Brulee, czy na przykład o monsterze Aurerze nawet. Że te rośliny będą sobie powoli tam spadały. Także taka roślina właśnie, czyli Monstera White Lava, bardzo mocno wzbudziła moje zainteresowanie. To, co jest u niej naprawdę taką cechą szczególną, to to, że ta wariegacja jest bardzo mocno ściśnięta do środka liścia. Czyli jak mamy właśnie tą naszą monsterę, tutaj teraz na przykładzie mojej monstery pokażę, Thai Constellation, to wariegację będziemy mieli właśnie tylko i wyłącznie w środku tego liścia. Główna część wariegacji, czyli sam środek, będzie taki bardziej limonkowy, za to brzegi będą pod taką biel podchodziły. No i jak ja to zobaczyłem, to było takie, czy nie zafarbowali tego na początku, ale no nie, no nie. Bardzo, y, troszeczkę już tych monsterów się pojawia na rynku, także no nie. Jak to w ogóle będzie się utrzymywać? Czy to nie jest y, jakiś wirus, jeżeli chodzi o, choć to od samego początku nie wyglądało jak wirus, no ale wiadomo, że gdzieś tam z tyłu głowy taka myśl przemknie. Także ta monstera jest na serio na mojej wishliście na jednym z wyższych numerów, ale w tym momencie na pewno będzie pozostawała poza jakimkolwiek budżetem. Czy tej wariegacji będzie mało, czy tej wariegacji będzie dużo, to w tym momencie nad, o tym nie myślę, jaką roślinę chciałbym sobie kupić, ale wiem po prostu, że czasami ta monstera tak redukuje swoją wariegację, że będzie taki naprawdę drobny paseczek tylko przez sam środek szedł tej wariegacji, ale w większości da się kupić jakieś ładne okazy, które będą miały tej wariegacji więcej. I mimo tego, że ta monstera wygląda, no jak wygląda, no to mi się, mi się osobiście właśnie ta monstera podoba. Czasami, ale nie zawsze. Widziałem też, że y, trzy kolory czasem są, czyli poza jeszcze białym będzie taki bardziej pod minta podchodził, coś na deseń, no ale zobaczymy, co by mi się kiedyś udało kupić. To nie jest na ten moment. Ja pamiętam, że kiedyś chciałem kupić alokazję Serpentity Variegata i dalej jej w swojej kolekcji nie mam, dlatego że chyba z alokazjami aż tak dobrze się nie dogaduję. No. Za to poluję teraz bardziej na już anturia z wariegacją, powiem wam. Także zobaczymy, może jakieś anturia z wariegacją kiedyś się u mnie pojawią, bo kiedyś miałem właśnie Anthurium clarinervium variegata. No i przez chwilę u mnie się poaklimatyzowała, no i po kilku miesiącach ona akurat poszła na sprzedaż, bo to filmowy był zakup, no. Także jak jesteśmy już przy anturiach, to przejdźmy teraz do takiej krzyżówki anturium jak Anthurium besseae x Warocqueanum. Wiecie, że mi się Anturia warocqueanum bardzo podobają. I wszystkie krzyżówki z anturiami warocqueanum też mi się mega podobają. Ale to, co wyróżnia to anturium, to jest to właśnie, że ten liść nie jest taki idealnie bardzo mocno podłużny, tak jak przy warocqueanum, tylko jest tak minim, no wiadomo, szerszy, no bo to z besseae jest yy, skrzyżowane anturium. To jest krzyżówka besseae x warocqueanum. Nie chodzi mi warocqueanum x besseae, bo to jest jednak coś innego. Także yy, to Anthurium besseae x warocqueanum jest właśnie takie szersze, uszy też ma takie dużo mocniej stojące. No i nie wiem, czy to tak po prostu zdjęcia robią, czy to jest taka prawda, ale wiecie, że warocqueanum bardziej wpada w taką, powiedzmy, zimniejszy odcień zieleni. Za to to właśnie besseae x warocqueanum wpada w taki cieplejszy odcień zieleni, że tam żółci jest więcej niż niebieskiego. Mam nadzieję, że to dobrze mówię i że wy rozumiecie, o co mi chodzi. Że to jest taka właśnie ciepła zieleń, więcej jest tej limonki, żółci, a mniej jest srebrnego, choć tego srebrnego przy samym warocqueanum aż tak wiele nie ma, no ale tutaj właśnie chodzi mi o to, że besseae x warocqueanum jest bardziej ciepłe, a yy, samo warocqueanum jest bardziej zimne. No i to by była właśnie zasługa genów Anthurium besseae. Besseae też mi się podoba, o ile w ogóle dobrze to Anthurium wymawiam, teraz tak nie naszła myśl, no ale nic. Jeżeli chodzi o to Anthurium samo w sobie, to przed krzyżówką, to ono też ma takie właśnie bardzo ciekawe uszy. No, ciekawie by to Anthurium wyglądało, gdzieś je tam widziałem u jednego z moich dostawców, także może kiedyś, może kiedyś, nie w tym momencie, ale może kiedyś sobie to Anthurium bym sprawił. Co my tutaj mamy jeszcze z Anthuriów? Tak sobie sprawdzę. Ok, mamy jeszcze jedno Anthurium. To jest Anthurium, które Wam wydaje mi się, że też by się spodobało. Bo jest to Anthurium Luxurians Platinum albo Anthurium Luxurians Silver. Nie wiem, czy to są dwie różne odmiany, czy nie, ale akurat to zdjęcie, co ja znalazłem, jest podpisane jako Platinum. Także Anthurium Luxurians Platinum. Samo Anthurium Luxurians też znajdowało się normalnie na mojej liście. Dlatego, że jest to jedno z łatwiejszych anturiów w uprawie, choć wcale nie jest najtańsze. Także kiedyś już prawie byłem przy zakupie, miałem w koszyku Anthurium Luxurians i ostatecznie nie kupiłem tego Anthurium. Nie pamiętam, co się wtedy stało. Na serio, kompletnie mi wyleciało z głowy. Ale miałem już Anthurium Luxurians kiedyś w koszyku, no i ostatecznie go nie kupiłem i od tego czasu dalej jest po prostu na mojej takiej liście zakupowej, żeby kupić. U mnie było w sklepie i dalej jest, bo będzie bez problemu dostępny kiedyś. Zwykłe Anthurium pap, y, Luxurians Papi skrzyżowane.
No a tutaj mamy właśnie takie Anthurium luxurians silver i właśnie platinum, platinum, no. I właśnie chodzi o to, że to Anthurium ma w sobie więcej srebra, więcej takiej platyny, więcej szarego. No i po, w połączeniu to właśnie ze strukturą, antur, strukturą liścia Anthurium luxurians, no to to wygląda według mnie niesamowicie. No i wydaje mi się, że też nie powinna ona być najtrudniejsza w oprawie ta roślina, skoro sama Anthurium luxurians nie jest aż tak wymagającym Anthurium. Także takie Anthurium luxurians na pewno musi się kiedyś tam u mnie znaleźć w bliżej nieokreślonej przyszłości. Na serio, w bliżej nieokreślonej przyszłości, bo nie wiem, kiedy by to mogło nastąpić, tak szczerze. Co my tutaj mamy? Anturia miałem tylko dwa na tej liście. Monsterę miałem też tylko jedną, to do czego byśmy teraz przeszli? Pozostały mi tak szczerze jeden filodendron, jeden skrzydłokwiat oraz jedna homalomena. Tak, jedna homalomena. Może przejdźmy właśnie teraz do tej homalomeny. To jest zdjęcie, które kiedyś znalazłem i zapisałem w telefonie. Któryś dostawca musiał mi to przesłać po prostu, jeżeli mam zapisane w telefonie. I to jest jakaś homalomena, bo ja nawet tego nie mam podpisanego. I będę teraz musiał bardzo dużo poszukać, skąd ja to zdjęcie mam i kiedy ja tą homalomenę mogę sobie sprawić. Dlatego, że powiem wam tak, mam kilka homalomen, których wy nie widzieliście, bo one były kupione po prostu w jednym z importów tam. Nawet nie pamiętam ile miesięcy czy ile lat temu. I te homalomeny sobie nawet spokojnie radzą, bo jest to jedna odmiana, ale no, kilka roślin. Także inne homalomeny będą normalnie kiedyś tam dostępne w moim sklepie, ale ta homalomena naprawdę bardzo mi się podoba. To, co można o niej powiedzieć, już tylko sobie znajdę inne zdjęcie tej homalomeny. O, to co można o niej powiedzieć, to to, że jakby ona była taka bardzo mocno ciemnozielona, z wariegacją mocno rozproszoną w formie limonki. Tak jakbyśmy wzięli na przykład Syngonium Scrambled Eggs, albo jeszcze jedno by było takie fajne. Caladium. Caladium było, które ma bardzo podobną też właśnie yy, wariegację do tej homalomeny. Czy to nie było Caladium Frog in a Blender? Tak. Żaba w blenderze, fajne. Fajna nazwa Caladium, żaba w blenderze, no. Ale no spójrzcie na tą homalomenę, czy ona nie jest cudowna? A jeszcze biorąc pod uwagę, że homalomeny są stosunkowo łatwe w uprawie. Naprawdę, aklimatyzacja tamtych homalomen to było coś, no, według mnie bardzo prostego. Tylko że trzeba im zapewnić stosunkowo dużą wilgotność. No to coś za coś, ale też pięknie będą rosły od tak po prostu. Także ta homalomena też charakteryzuje się tym, że ma takie brązowo-bordowe łodyżki liściowe, no i takie cudne liście.
Także ta wariegacja stosunkowo też, pewnie to była Indonezja, no pewnie w Indonezji będę musiał poszukać. Także ta Homalomena też jest tam stosunkowo, można by powiedzieć, nowością, nie jest ekstremalnie popularna, także no, powiem wam, że może to być kiedyś nie lada gratka. Zobaczymy, co z tym będzie. Ok, to już mamy, to już mamy. I zostały nam ostatnie dwie rośliny, o których chciałbym pogadać. Jak widzicie, też jestem otoczony skrzydłokwiatami, bo mam mojego skrzydłokwiata Diamond, jakiegoś z Indonezji kiedyś sprowadzonego skrzydłokwiata tutaj sobie stoi, co wam pokazywałem, jak pięknie w końcu wariegację zaczął mieć. To teraz patrzcie na skrzydłokwiata, który jest cały srebrny. Dlatego, że zazwyczaj znalazłem, znajdywałem go pod nazwą Spathiphyllum Silver Plate albo po prostu Spathiphyllum Silver, czyli no srebrny skrzydłokwiat. Ten skrzydłokwiat charakteryzuje się tym, że ma mocno pofalowane brzegi liści, no co nie jest takie dość oczywiste, jeżeli chodzi o skrzydłokwiaty. A na dodatek te liście są dużo szersze od typowych skrzydłokwiatów, bo one idą tak bardziej pod beczułkę, można by powiedzieć, pofalowane jeszcze na brzegach liście, no i cały srebrny. Czego chcieć więcej? Wygląda kompletnie inaczej niż dotychczas yy, skrzydłokwiaty, jakie sprzedawałem, jakie miałem w swojej kolekcji. Dlatego będę musiał go poszukać, może też inne odmiany skrzydłokwiatów jakieś znajdę. Na pewno myślałbym na przykład o skrzydłokwiacie Sensation z żółtą wariegacją, czy skrzydłokwiacie po prostu Curly, jakoś tak był kiedyś też nazwany. Bo ma on też bardzo mocno pozwijane liście, ma też liście bardzo wąziutkie, no i wygląda, jakby był chory, ale z tego co wiem, z tego jakie ja informacje znalazłem, to taka po prostu jest jego uroda, taki jest jego urok i tak właśnie wygląda skrzydłokwiat Curly. Natomiast ten skrzydłokwiat, którego, nad którym teraz myślę, to jest właśnie skrzydłokwiat Silver Plate. Jeszcze raz Wam tutaj wrzucę zdjęcie, jak on wygląda. No i ten skrzydłokwiat właśnie jest cały, cały srebrny. Z tego co pamiętam, jak czytałem, to ten skrzydłokwiat, jak i pozostałe, jest stosunkowo łatwy w uprawie, nie wymaga jakichś specjalnych warunków, jeżeli chodzi o wilgotność. Światła będzie wymagał więcej niż typowy skrzydłokwiat, tak jak wszystkie inne rośliny z wariegacją wymagają więcej światła, tak i ten skrzydłokwiat powinien stać już w takim bardziej jaśniejszym stanowisku z rozproszonym światłem. Choć wydaje mi się, że jakby miał też bezpośrednie światło przez jakiś tam ograniczony czas w ciągu dnia, to nic by się jemu nie stało. Także ten skrzydłokwiat, powiedzmy sobie szczerze, on nie powinien być niesamowicie drogi. Także jego stosunkowo szybciej bym dał radę sprowadzić niż tą Monsterę Lava. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że w tym roku też troszeczkę bardziej pójdę sobie w skrzydłokwiaty i nowe odmiany skrzydłokwiatów.
I ostatnią rośliną, już taką kratką, którą zostawiłem na koniec, jest krzyżówka filodendrona. No bo teraz najbliższe lata będą już stały pod znakiem właśnie krzyżówek filodendrona jako roślin mocno kolekcjonerskich, mocno pożądanych i takich no po prostu nowości. Także taką krzyżówką już może nie tyle mocno wyszukaną, ale naprawdę ciekawą jest Philodendron Florida Beauty skrzyżowany z Philodendronem Tortum, czyli Philodendron Florida Beauty x Tortum i tak on wygląda. To, co możemy zauważyć, to że ma właśnie i cechy charakterystyczne Philodendrona Tortum, bo te liście są dość mocno powycinane, jednakże nie są aż tak jak w Philodendronie Tortum powycinane. No i oczywiście jest on zielony z żółtą wariegacją, tak jak Philodendron Florida Beauty. Także najlepsze dwie cechy, jakie mogły być połączone w jednego philodendrona. Patrzyłem ostatnio, w jakich cenach go się da dostać, także w tym momencie jest out of my budget. W tym momencie jest naprawdę kiepsko, jeżeli chodzi o to, czy mógłbym go w tym momencie dosłownie na teraz sprowadzić, ale już powiedzmy wiem, od kogo bym go mógł zabrać, także no nie tyle zabrać, co kupić po prostu. Także może kiedyś sobie go zakupię, bo mam jednego dostawcę, który ma je normalnie w ofercie i może kiedyś tam one by się pojawiły i nawet w mojej ofercie, jeżeli chodzi o rośliny już takie bardzo mocno kolekcjonerskie. Na niektórych grupach już europejskich go widziałem, nie wiem jak z grupami zagranicznymi, w sensie poza Unią Europejską, bo aż tak tam bardzo nie siedzę, ale na grupach Unii Europejskiej czasami się pojawiał ten philodendron. No i teraz po prostu ja czekam, czy bym ja bym, yy, czy bym go sobie nie sprawił do mojej kolekcji, a później też do firmy. No bo naprawdę jest on bardzo ciekawy. Jest on troszeczkę krótszym philodendronem od Philodendrona tortum, no bo wiecie, jak tortum rośnie, to on ma naprawdę bardzo długie te liście i bardzo mocno zredukowaną ma tą blaszkę liściową poprzez wcięcia. Philodendron właśnie, ta krzyżówka jest taki troszeczkę bardziej podobny do Philodendrona majoi. Może by go też porównać, no można by, albo do Philodendrona Xanadu, tylko tej, w tej bardziej dorosłej formie. No, coś w ten deseń. No ale to jest właśnie ta krzyżówka Florida Beauty z Tortum. I co by tutaj jeszcze o nim bardziej powiedzieć? Takie minimalnie troszeczkę sercowate liście on ma, ale jednak te wycięcia robią wielką robotę. Jeżeli on będzie tylko tak fajnie rósł, jeżeli chodzi o stopień wariegacji, w znaczeniu, że ta wariegacja nie będzie zanikać, nie będzie ciężko jej utrzymać, jak po prostu w Philodendronie Florida Beauty, że tam jest nawet fajnie to, nawet fajny jest ten philodendron, to powiem Wam, że to może być hit, jeżeli chodzi o philodendrony takie naprawdę bardzo mocno wyszukane.
Okej, także to są wszystkie rośliny, jakie przygotowałem i jakimi chciałem się z wami podzielić. Na pewno moja lista roślin, które chciałbym mieć w swojej kolekcji, jest dużo, dużo dłuższa. Czy czasami jest tak, że po prostu przeglądam oferty dostawców moich i jakaś roślina wpadnie mi w oko, nie jest niesamowicie droga, to wtedy od razu ją sobie zamówię, no ale co tam. Wiecie, jak to jest. Czasami jest tak, że kupujemy rośliny pod wpływem impulsu, czasami jest tak, że na rośliny naprawdę, naprawdę długo czekamy, aż trafi się ta jedyna oferta, którą właśnie chcemy zakupić. Możecie się podzielić waszymi roślinnymi listami oczywiście w komentarzach, czy ogólnie roślinami, o których chcielibyście poszerzyć swoje roślinne kolekcje. U mnie sprawy są dość mocno skomplikowane, jeżeli chodzi o zamawianie roślin, co tutaj dużo mówić. <sighs> Powiem wam, że importy roślin czasami zajmują trochę dużo czasu i znalezienie dobrego dostawcy. No. Także z tym czasami jest troszeczkę trudno, ale nie ma tego złego. Na pewno jakieś rośliny chciałbym w tym roku mieć z tej listy, którą wam tutaj przed-, przedstawiłem. Przynajmniej kilka. Na serio, przynajmniej kilka roślin chciałbym bym z tej listy, żeby się u mnie znalazła. Może troszeczkę więcej też innych roślin, żeby się u mnie znalazło, o których tutaj nie mówiłem. Gdzieś tam mam swoją listę, do której tylko dorzucam, dorzucam, dorzucam rośliny, które chciałbym mieć i ta lista sobie tak rośnie, co nie? A później nagle okaże się, że miejsca nie mam. No. A w międzyczasie kupiłem kilkanaście innych roślin, o których nawet nie myślałem, żeby je kupić. Ciekawie będzie. Ale mogę wam powiedzieć, że u mnie w wakacje też będzie ciekawie, jeżeli chodzi na pewno o rośliny, bo nowości zawsze się jakieś pojawiają. No. A za niedługo pewnie doniczki się pojawią. Także dziękuję wam bardzo mocno za obejrzenie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, a chcecie oglądać więcej moich filmów, zachęcam was mocno do subskrybowania tego kanału. Ja się z wami żegnam i widzimy się kolejnym razem. Cześć!